Cholera, nakład.
Trochę upuszczę.
Obraz.
Jeszcze z Polski
To też mam. Ten sam?
Znaczy, ten, ten już chyba zjadłem.
Ja widzę, że ma. Z tyłu.
Пойдем по да.
Ej, co to?
Ruchy, ruchy, panie.
Mam czekać na ciebie?
No, zaraz ktoś inny wsiądzie i co?
A gdzie jest mój ten partner? Możesz tak.
I да, я командир этого корабля.
A gdzie ten... Co? Trolki gdzie są?
Они pływają. Wiosło pływają.
Tak. A gdzie trolki? Tu są trolki? Żeby włożyć dulki?
Tak, w razie czego. Patrz, jak idziecie ładnie.
Nie, nie, spokojnie.
Do nurtu głównego i w prawo.
Tak? No dobra.
Nie, nie wiosłujemy, nie wiosłujemy. Ja się zajmę wszystkim.
Ja się modlę.
Tak? Znasz się też? Ciebie też porypały kleszcze. Wiesz o tym?
O czym?
Plecaka.
O, dobrze, dobrze, ale zjedzmy my.
One są smaczne, naprawdę. Ja je lubię. No. Kapeluszek.
Tak jak chcemy, nie?
Myśmy tak chcieli po prostu.
A macie sznurek, byśmy się do was do, dołączyli.
No, wystarczy.
Jezu, nie widziałem nigdy.
Opier...
Gdzie,
Abordaż.
No i co się rozpychacie?
Teraz jest abordaż.
Mało wam miejsca?
Słuchajcie, mówiłem wam jak,
Bo macie piwo.
Wskakuj.
Macie piwo.
Jak statek uderzył w górę lodową.
Macie piwo?
Nie odzywają się, czyli
A tutaj jeszcze góry się mogą o tej porze zdarzyć.
nie, Ale przyjemnie
Mówiłem wam, czy nie?
No nie jeszcze.
Bo trzeba wiedzieć, jak się zachować.
A czemu to się nazywa wymię, a u kobiet to się nazywa, nazywa, nazywa się cyc.
Już nie porównuj, nie porównuj.
Ale jak, jak nie weźmiesz się za wiosło, to będziemy mieli problem.
No ale jak, ale od czasu do czasu muszę coś sfilmować.
Dobrze, raz, raz, raz. Coś tam mam jeszcze. A czekolada przepięknie. Sami sobie kurzymy je, zjemy.
Pożar.
Nie, pożar.
Pożar.
Tak jest.
Zakłócona. Nie muszę
Nie, bo wiesz, bo czasami ci, ci wie.
Spotkanie ludzie po drodze. Przyjeżdżamy, koc rozłożony, ludzie jedzą, zapraszają, nie pytają skąd, gdzie. Po prostu zapraszają do stołu.
Dawajcie, ребята,
Za troszeczkę. Tylko ostrożnie potem przy zejściu, nie? Znajdujemy się w miejscowości Szyszkino, gdzie znajdują się rysunki naskalne liczące od sześciu do dwudziestu tysięcy lat. Zapisane to jest w encyklopediach czasów zamierzchłych. Przedstawiają te rysunki zwierzęta, przedstawiają sposoby polowań, pokazują no, żyźń sprzed sześciu tysięcy lat. Tutaj mamy te odkrywki. Dawniej były to jaskinie i ludzie nie mieli internetu i takie stosowne pamiętniki ryli na ścianach. I one się zachowały.
O! O! A transport sprawdzony, panie komendancie?
Takie leciuteńkie zestawy, nie?
A.
Na obiad woda.
No. Mostek mają.
Привет. Здравствуйте.
Opuszczony tartak w miejscowości Szyszkino.
O Jezus, ja... Rozgrzało się, nie? Zanętę na ryby.
Tak nas wypchało. Na środek.
Ja tak. Привет!
Słucham?
Na tym moście mówię, nawet światła miałem. Czy to nie... Idziemy w regały.
Może to jest lokalna telewizja?
A może ten, no, rozgłośnia.
Studio.
Na, studio.
Studio nagrań.
Prawosławna wieka się zmieniła.
To jest?
Znajdujemy się w miejscowości Wiercholeńsk. Ta miejscowość została ustanowiona przez kozaków, którzy w tysiąc sześćset czterdziestym pierwszym roku, idąc pochodem po lodzie z północy, zaszli tutaj. Postawili tutaj krzyż, który tutaj mamy, i ten krzyż nawiązuje do, y, prawda, tego pochodu tysiąc sześćset czterdziestym pierwszym. Ta miejscowość została, co ciekawostką jest, y, została ustanowiona wcześniej niż Irkuck. Irkuck był następnym celem kozaków, którzy szli w górę rzeki do miejscowości Kaczuk, a potem przemieszczali się stepem buriackim, gdzie założono wówczas, y, y, Ostrów u zbiegu rzeki Irkutu i Angary. I tak powstały te miasta, które w sumie, jeśli chodzi o y, naszą cywilizację, że tak powiem, tysiącletnią, przynajmniej Gdańsk, ponad tysiąc sto lat i inne, to to są świeże miejscowości, bo Syberia nie była dostępna. Przyszliśmy tutaj, żeby sprawdzić, czy ten krzyż stoi do dzisiaj. On był ustanowiony parę lat temu i patrzymy, że krzyża nie ma. No, nie wiemy, czy to po prostu jakaś e, sprawa na pewno nie religijna, czy po prostu ktoś na opał nie wziął. Ale krzyża nie ma, zostało miejsce.
No, jak okno otworzy.
Tak. W takiej fazie dopiero udawałam, że taka jest.
Sytuacja jest napięta.
Piękna ciesiołka syberyjska.
Opuszczony dom.
Cudna jest była. Nie?
Tak.
Bardzo piękna.
No sklepu rybnego tu nie ma.
Ale ryby są. Ale ryby są.
Bardzo dobre.
Złapałeś? No.
Nie, poważnie, te dwie złapaliśmy.
Jestem świadkiem.
A nam dał wody z rzeki.
Kurde. A my, a taki drugi.
No jaskółki są.
No.
Poczekajcie. Jaki? Widzisz jeszcze nie, nie wiosłuj.
Dobrze, dobrze.
A, a tych na moście? A proszę nam pomachać. Na wysoki cob.
Tam specjalnie. No Wisła szersza chyba pod Bydgoszczą jak ta Lena tutaj, nie?
Tak.
To były.
A co, to nie działa?
Nie.
Cholera. Bo to jest postęp geometryczny. Zobaczcie, co, zobaczcie, co się dzieje. No, <clears throat> jeżeli chodzi o przemysł na przykład, nie?
Tu się zobacz, nic nie dzieje.
No właśnie się nic nie dzieje i to, i to nagle, z roku na rok.
Ale mówię, tu się nic nie dzieje. Nie?
No właśnie, bo wszystko się dzieje w Chinach.
Byliśmy nad wodą, nie? Ale... Nie
I to nad tą samą, co dzisiaj jesteśmy.
No,
Być może jesteśmy nawet nad tą samą wodą w sensie takim fizycznym. Dogoniliśmy tą, która tam płynęła. Może ją wyprzedziliśmy.
Zobaczcie, tu jest kurwa ogrom lasu, nie? To jest
Tak. Ale co to za las? Taki jakiś lichy.
To wy coś róbcie. Ja nie wiem.
Nie, nie, mówię lewi wolniej, no patrz, uparłeś się. Teraz jest efekt taki, że jesteśmy sto metrów przed tym.
To źle.
Jacek, y, wolałbym, żebyś zamienił strój.
Dobra, już, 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 już.
Oni po mnie rozbijali. Trzeba go gnać ich było, no.
Mnie nie filmuj, ile będę jadła. Ja zjem z wiadra. <laughs> Ja zjem, ja zjem z wiadra. Żeby było dużo. Zobaczymy, czy dobra, czy niedobra. A to jest z rybą, czy z czym?
Muszę zdjęcie, zdjęcie posiłku zrobić.
Ze świstakiem.
Садитесь, пожалуйста, dziękuję. Ze świstaka? Bez serca. Tu siadam. Mogę tu siadać? A kto tak. Wie?
Oddychaj.
Jesteśmy w miejscu takim, kurde, szczególnym, nie?
Znaczy w ogóle klimat, to klimat, w ogóle jak się tutaj, przede wszystkim atmosfera jest taka.